Cześć, witam Was w nowym filmie. Dziś pokażę Wam naszą ulubioną owsiankę, którą jemy najczęściej przed wyjściem do przedszkola. Jest to owsianka, którą gotuję rano. Czas jej przygotowania to jest około pięć do dziesięciu minut, w zależności od tego, czy dzieci pomagają, czy nie. Wiadomo, jeżeli nie pomagają, to jest szybciej. <laughs> Bazą naszej owsianki są płatki owsiane górskie. Nie kupuję płatków błyskawicznych, ponieważ one zamieniają się w taką breję. Najczęściej używamy płatków albo zwykłych, albo górskich. Oczywiście dodaję dużo rodzynek, wiórki kokosowe, nasiona chia. Owsiankę gotuję na mleku sojowym, ale możecie równie dobrze zrobić to na mleku krowim. <laughs> Większość osób na pewno je owsiankę z dodatkiem banana. My natomiast jemy owsiankę z dodatkiem jabłka. Wynika to z tego, że moja córka ze względu na alergię pokarmową musi mieć banana ograniczonego w swojej diecie. Jabłko, żeby było szybko, ścieram po prostu na tarce i dodaję do już ugotowanej owsianki. I teraz istotne, jeżeli będziecie gotować owsiankę na mleku krowim, to niestety po dodaniu jabłka może zdarzyć się tak, że ta owsianka się zważy. Dlatego ja właśnie używam mleka sojowego. Mamy wiosnę, a to oznacza, że w sklepach jest całe mnóstwo świeżutkich owoców, dlatego w naszej owsiance znajdą się truskawki i borówki. Niestety nadal są one importowane, ale smakują już coraz lepiej i nie kosztują majątku. Aby podnieść wartość energetyczną i odżywczą naszej owsianki, dodaję do niej solidną łyżkę masła orzechowego. Możecie użyć dowolnego rodzaju masła. Ja akurat mam masło z fistaszków typ crunchy, czyli z kawałkami orzechów. Super smakują tutaj na przykład masła migdałowe albo masło z orzechów laskowych, więc dajcie to, co akurat chcecie i lubicie. Dziękuję Wam za oglądanie i mam nadzieję, że przepisy podane w tej formie przypadną Wam do gustu. Jeśli jesteście tutaj pierwszy raz, to ja nazywam się Kasia, a ten kanał jest o gotowaniu. Koniecznie zajrzyjcie na mój Instagram, gdzie znajdziecie całą masę rysunkowych przepisów, które na pewno ułatwią Wam gotowanie. W komentarzu koniecznie dajcie mi znać, co Wy jecie na śniadanie przed wyjściem do przedszkola lub pracy, ewentualnie jakich przepisów na szybkie jedzenie potrzebujecie. Do zobaczenia w kolejnym filmie.